Cześć, witajcie. Dzisiejszy film jest na temat FODMAPs. FODMAPs to nie jest dieta. To jest akronim w zasadzie z języka angielskiego, który oznacza fermentujące, niskocząsteczkowe węglowodany i poliole, czyli takie cukry i alkohole wielowodorotlenowe, które w naszym przewodzie pokarmowym są bardzo trudno trawione albo nie są w ogóle przez nas trawione i są rozkładane, fermentowane przez bakterie jelitowe i nie są absorbowane. I w związku z tym one mogą być przyczyną różnych dolegliwości, zwłaszcza w obrębie naszego przewodu pokarmowego. I już w latach 80. XX wieku zaobserwowano, że spożywanie niektórych cukrów i alkoholi wielowodorotlenowych fermentujących w przewodzie pokarmowym może być przyczyną luźnych stolców, biegunek, gazów jelitowych i pogarszać przebieg zespołu jelita drażliwego. Później, 2005 rok i później została opracowana tak zwana dieta o niskiej zawartości FODMAPs, czyli tych właśnie węglowodanów fermentujących, która jest stosowana przez osoby chorujące na zespół jelita drażliwego i skuteczność tej diety w tym zespole w postaci biegunkowej i w postaci przebiegającej ze wzdęciami ocenia się na około 70%. Moi drodzy, każdy z nas po spożyciu pewnych cukrów fermentujących w jakiejś większej ilości i po spożyciu pewnych alkoholi dostaje luźnych stolców, gazów jelitowych i biegunki, ale dla każdej osoby ta granica tolerancji jest inna. Do tych fermentujących cukrów zalicza się przede wszystkim pewne disacharydy, przede wszystkim laktozę, monosacharydy, przede wszystkim fruktozę, ale także na przykład pewne polisacharydy. Tutaj zaliczyć zwłaszcza należy inulinę, pewne fruktany, pewne glukany, które nie są przez nas trawione, a są rozkładane przez bakterie jelitowe. Są czasami zaliczane do tak zwanych prebiotyków i ostatnio coraz częściej są dodawane do probiotyków. I te cukry przez znaczną część osób są źle tolerowane. To znaczy około 20 do 30% całej populacji źle toleruje fruktozę. Około nawet 50% źle toleruje pewne alkohole wielowodorotlenowe, takie jak mannitol, sorbitol, ksylitol, a każdy z nas, czyli 100% ludzi, moi drodzy, nie trawi inuliny, pewnych fruktanów i glukanów, które są rozkładane przez bakterie jelitowe. I w związku z tym wiele osób Po spożyciu tych cukrów i alkoholi dostaje gazów jelitowych, biegunki i wzdęć. Dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że te cukry nie są rozkładane w naszym przewodzie pokarmowym przez enzymy trawienne lub są rozkładane tylko częściowo. W związku z tym niestrawiona część tych cukrów dostaje się do jelita grubego, <clears throat> gdzie staje się pożywką dla bakterii z rodzaju Bifidobacterium, Lactobacillus, ale także Escherichia coli i Clostridium. I dochodzi do procesu fermentacji, w wyniku którego powstają gazy jelitowe. Zwłaszcza u 90% ludzi z nietolerancją tych cukrów jest to wodór. U 10% jest to głównie metan, czyli są to gazy jelitowe palne, że tak powiem, czyli tutaj może nawiążę taka dygresja, był film o gazach jelitowych i może oglądaliście kiedyś na filmach, takie niezbyt to były filmy edukacyjne, że gazy jelitowe, jak się podłoży zapałkę pod tylną część ciała, to wybucha, tak? Jest to prawda, dlatego że wodór i metan to są gazy łatwopalne i rzeczywiście one się palą. Ale, moi drodzy, te gazy jelitowe drażnią nasze jelita. Przede wszystkim powodują zaburzenia w uwalnianiu pewnych hormonów peptydowych wydzielanych w naszym przewodzie pokarmowym, zwłaszcza motyliny, zwłaszcza VIP, czyli pewne wazoaktywne peptydy jelitowe, zwłaszcza także cholecystokininy, w mniejszym stopniu gastryny. W związku z tym mogą nasilać, powodować zaburzenia perystaltyki jelit. U osoby, które mają wzdęcia i gazy, bardzo często jednocześnie występują luźniejsze stolce albo wręcz przeciwnie, zaparcia. Z drugiej strony te gazy jelitowe się wchłaniają do krwi i potruwają cały organizm, dlatego że ten siarkowodór czy ten metan i wodór dostają się do krwi, dostają się do wszystkich różnych narządów, żeby później być z powietrzem wydechanym przez płuca, zostać wydalone z naszego organizmu, co zresztą stało się podstawą do diagnostycznych tak zwanych testów oddechowych na zawartość metanu i wodoru w powietrzu wydychanym. Poza tym, moi drodzy, te powstające metabolity z trawienia tych cukrów dostają się przede wszystkim do naszej tkanki MALT, czyli tkanki limfatycznej związanej z błonami śluzowymi, która w przewodzie pokarmowym jest nazywana GALT. Tam znajdują się między innymi makrofagi i te częściowo rozłożone polisacharydy oddziałują na makrofagi i niekiedy pobudzają je do produkcji różnych cytokin, w tym cytokin prozapalnych, które mają też wpływ na przepuszczalność naszej błony śluzowej i większe wydzielanie śluzu, większe wydzielanie wody do światła jelit, co może być również przyczyną luźnych stolców i biegunki. I tak to, moi drodzy, działa. Dlatego u osób chorych na zespół jelita drażliwego dieta uboga w te cukry i w te alkohole, czyli mannitol, ksylitol, sorbitol, a także w cukry właśnie fruktozę, laktozę, tak, inulinę, glukany, fruktany, przynosi poprawę przede wszystkim we wzdęciach i zmniejsza częstość oddawania stolców.
W związku z tym pytanie jest takie, jak możemy rozpoznać, czy rzeczywiście te cukry dobrze trawimy, czy nie. Bo nie ma sensu eliminować z diety pokarmów zawierających te cukry wtedy, gdy nie one są przyczyną na przykład luźnych stolców czy wzdęć. Takim złotym środkiem jest przeprowadzenie testu oddechowego, czyli podanie pacjentowi na przykład fruktozy, na przykład sorbitolu, na przykład laktulozy i ocena zawartości wodoru, a najlepiej wodoru i metanu w powietrzu wydychanym. Zawartość wodoru i metanu w powietrzu wydychanym świadczy o tym, że te cukry nie są trawione, ponieważ wodór i metan w naszym powietrzu wydychanym pochodzi wyłącznie z naszych jelit. Powstaje w wyniku fermentacji właśnie bakteryjnej. Natomiast jeżeli na przykład podamy pacjentowi laktulozę i glukozę i również będzie wydalany wodór, to jest to badanie swoiste w kierunku tak zwanego SIBO, czyli rozrostu flory jelitowej powyżej tak zwanej zastawki Bauhina, czyli już w naszym jelicie cienkim, które również może być przyczyną wzdęć, luźnych stolców, biegunek, bo tak naprawdę glukoza nie jest zaliczana do tych FODMAP, ale u niektórych osób, u tych osób zwłaszcza, które mają rozrost flory jelitowej, glukoza będzie również powodować wzdęcia i luźne stolce i będzie fermentowana i będzie przyczyną powstawania wodoru. U innych osób nie, dlatego że glukoza jest bardzo łatwo przyswajalna i nie dochodzi już do jelita grubego i nie jest tam fermentowana przez bakterie jelitowe. Dobrze, ale jak w takim razie, na czym w takim razie ta dieta ma polegać? U osób przede wszystkim z zespołem jelita drażliwego w postaci biegunkowej, ale także u chorych z wrzodziejącym zapaleniem jelita grubego w fazie zaostrzenia czy z rozrostem flory jelitowej, taka dieta może być pomocna w ten sposób, że eliminacja pokarmów zawierających FODMAP prowadzi do redukcji, zredukuje liczbę gazów i liczbę luźnych stolców. Czyli trzeba ograniczyć pokarmy zawierające bogate w te właśnie węglowodany i alkohole, które są fermentowane w przewodzie pokarmowym. Ja nie będę dokładnie mówił, jakie to są pokarmy, dlatego że możecie takie tabele znaleźć w internecie. Do takich pokarmów zalicza się przede wszystkim niektóre warzywa i owoce, jak na przykład brukselę, jak na przykład kapustę, jak na przykład porzeczki, truskawki, niektóre inne owoce jagodowe, na przykład, ale także na przykład jeszcze cebulę, chrzan, kalafior. To są produkty bogate właśnie w te fermentujące węglowodany, które u osób z IBS mogą nasilać wzdęcia, gazy i być przyczyną luźnych stolców. Bardzo charakterystyczne jest to, że każdy zestaw produktów bogatych w ten FODMAP zawiera drugi odpowiedni zestaw zastępczych produktów ubogich w ten FODMAP, czyli eliminując jedne produkty z diety, możemy wprowadzić inne i nie ma takiego ryzyka, że nasza dieta zostanie jakby tutaj zubożona w pewne składniki mineralne i odżywcze, dlatego że istnieją dla każdej grupy produkty tak zwane zastępcze, tak?
W związku z tym ta dieta FODMAP może być stosowana tak długo, jak długo zajdzie taka potrzeba. Gdy objawy ustąpią, to jest po około 6-8 tygodniach stosowania tej diety, wprowadza się pojedynczo produkty o dużej zawartości FODMAP i obserwuje reakcję. Jeżeli reakcja nie wystąpi, to wprowadza się kolejny pojedynczy produkt. Jeżeli nie wystąpi, to kolejny. Jeżeli wystąpi, to znaczy, że ten produkt jest przyczyną naszych dolegliwości, się go eliminuje z diety. Czasami zdarza się, że w ogóle nie można wrócić do produktów o wysokiej zawartości FODMAP, dlatego że one cały czas nam będą szkodzić, należy je po prostu wyeliminować. A czasami ta nietolerancja tych cukrów, czy na przykład tych alkoholi wielowodorotlenowych fermentujących w przewodzie pokarmowym jest częściowa. Na przykład dotyczy to zwłaszcza po przebytej tak zwanej grypie jelitowej, czy na przykład po jakichś błędach dietetycznych, gdzie przez pewien czas mogą się utrzymywać właśnie ta nietolerancja pewnych cukrów i właśnie tych fermentujących alkoholi. Trzeba też zwrócić uwagę, że występują one bardzo często w lekach, na przykład do leków bardzo często dodaje się mannitol albo sorbitol jako substancję słodzącą i to również może być przyczyną wzdęć i bólów brzucha, także w napojach kolorowych, także w niektórych sokach owocowych i warzywnych i na to też powinniśmy zwrócić uwagę. I pytanie, czy taka dieta rzeczywiście nas wyleczy. Nie jest to dieta, która ma na celu nas wyleczyć raz na zawsze, ale zredukować nieprzyjemne dolegliwości. I po odejściu od tej diety bardzo często te dolegliwości znowu wracają i znowu tę dietę możemy zastosować w miarę potrzeby lub eliminować tylko te produkty, które zaobserwujemy, że nam szkodzą. Natomiast czy taka dieta stosowana długotrwale ma jakieś negatywne konsekwencje? Wydaje się, że nie. Co najwyżej może doprowadzić w przypadku fruktozy, bo jeżeli ograniczymy bardzo dużo podaż fruktozy, która zresztą i tak jest szkodliwa dla naszego organizmu, działa silnie miażdżycorodnie, czy jest źródłem tak zwanych AGE, czyli zaawansowanych produktów glikacji białek, które generują powstawanie wolnych rodników, to w zasadzie glukozę możemy, czy produkty zawierające dużą ilość glukozy możemy ograniczyć lub praktycznie wyeliminować, ale ponieważ fruktoza znajduje się w postaci wolnej w wielu owocach, także w miodzie, a nie zawsze na przykład chcemy z tego rezygnować, jedynym negatywnym skutkiem w związku z tym z używania takiej diety może być zmniejszenie pewnych transporterów błonowych dla glukozy. Chodzi tu zwłaszcza o GLUT5. I w związku z tym dieta uboga we fruktozę, bo na przykład uboga w owoce, tak, czy jakieś inne produkty zawierające fruktozę, może później być przyczyną jeszcze większej nietolerancji tej fruktozy. Bardzo często się tak mówi, że jeżeli zwiększamy podaż jakichś owoców, warzyw, których nigdy nie jedliśmy, to powinniśmy to robić stopniowo, bo możemy na to źle zareagować, organizm powinien się przyzwyczaić. To przyzwyczajenie właśnie ma związek na przykład z zawartością tych właśnie receptorów dla cukrów, między innymi właśnie GLUT5 dla fruktozy, których liczba może się zmniejszyć, jeżeli nie będą potrzebne, czyli ta fruktoza nie będzie na przykład dostarczana z pożywienia.
Myślę jednak, że ta dieta jest godna polecenia właśnie dla osób z zespołem jelita drażliwego, cierpiących na luźne stolce, cierpiących na gazy i wzdęcia, a może być wykorzystana także przez osoby z rozrostem flory jelitowej w jelitach i z wrzodziejącym zapaleniem jelita grubego oraz chorobą Leśniowskiego Crohna, chociaż tutaj nie może stanowić jedynej metody leczenia. W rozroście flory jelitowej trzeba pamiętać o tym, że taka dieta uboga w te fermentujące cukry i węglowodany redukuje liczbę bakterii jelitowych, ale niestety nie prowadzi do usunięcia tych bakterii jelitowych z naszego jelita cienkiego, czy całkowitego wyeliminowania tej niekorzystnej, patogennej flory jelitowej, więc w tym przypadku konieczne jest jeszcze dodatkowe leczenie, czyli na przykład podawanie probiotyków, podawanie substancji działających bakteriostatycznie na przewód pokarmowy, a w przypadku wrzodziejącego zapalenia jelita grubego stosowanie leków o działaniu przeciwzapalnym swoistym dla tej choroby. Dobrze, to wszystko, co mam Wam do powiedzenia. Zapraszam Was do dyskusji i zadawania pytań. Cześć!